Cześć, Przemek Marczyński, mój Mac kropka p l. Praktycznie dzisiaj mija sześć miesięcy od dnia, kiedy zamontowałem swój smart zamek od Yale i dziś dzielę się z Wami moimi wrażeniami użytkowania tego sprzętu. Tak, mili Państwo, to już sześć miesięcy, jak w moim zamku straż pełni smartlock od Yale. Chciałem dzisiaj opowiedzieć Wam o moich wrażeniach, a w pierwszej kolejności o tym, co do tego zamka można podłączyć. W tym czasie, gdy testowałem, używałem tego zamka, wpadły mi trzy akcesoria, o których chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć. Trzy ważne akcesoria z punktu widzenia użytkowania tego sprzętu i bez których w mojej ocenie, no, można oczywiście tego zamka używać, ale znacznie fajniej działają, jeśli zaopatrzymy się w dodatkowy osprzęt. Pierwszą rzeczą, o której chcę powiedzieć, to wkładka do zamka i może się wydawać, że ta wkładka jest zbędna, bo oczywiście ten zamek możemy zamontować w każdej innej wkładce, którą mamy już w naszym zamku, ale powiem Wam szczerze, jedna rzecz jest tutaj kluczowa. Ta wkładka idealnie pasuje do tego zamka, jest mocowana jedną z dodatkowych śrub, że ten zamek jest bardzo stabilny w, na drzwiach, bardzo stabilnie jest zamontowany. I druga rzecz, która w mojej ocenie jest jeszcze ważniejsza, to płynność i delikatność, w jaki sposób ten zamek chodzi ze smartlockiem. Po prostu bardzo delikatnie możemy przekręcać zamek i on się otwiera. Również kontrola z telefonu, czyli to otwieranie zamka przy sile, przy wykorzystaniu siły baterii, nie sprawia tutaj żadnych tarć, żadnych oporów, dlatego po sześciu miesiącach stwierdzam, że no jeszcze baterie, które były od nowości w tym zamku, działają bez zarzutu. Nie mam żadnego monitu o tym, że coś jest, coś się wyczerpuje, coś jest nie tak z komunikacją. I na pewno jest to ogromna zasługa tego, że ta wkładka właśnie jest zamontowana. Koszt tej wkładki to około stu sześćdziesięciu ośmiu złotych i powiem Wam szczerze, że naprawdę warto zainwestować w ten niby mało ważny detal, aczkolwiek detal, który sporo zmienia. Druga rzecz, o której chcę powiedzieć, to Yale Bridge. Jeśli nie macie HomeKita w swoim domu, to musicie koniecznie zaopatrzyć się w to urządzenie. Tu już jest wydatek trzysta sześćdziesiąt złotych, ale Yale Bridge pozwoli Wam kontrolować otwieranie i zamykanie zamka praktycznie z każdego miejsca. Nie musicie być podłączeni do sieci Wi-Fi czy być blisko komunikacja poprzez Bluetooth. Nie, obojętnie gdzie jesteście, możecie wykorzystywać swój telefon do zamykania i otwierania drzwi. Jeśli wpinacie Smart Locka do HomeKita, no to tutaj ten problem zupełnie odpada i nie musicie martwić się o to, żeby Yale Bridge był zainstalowany w waszym inteligentnym domu. I trzecie akcesorium, na które natrafiłem w ostatnim czasie, to Smart Keypad. To jest taki pad, na którym możemy programować nasz kod dostępu do mieszkania i jest naprawdę solidnie wykonany. W nocy bez problemu możemy odczytywać cyfry, bo są elegancko podświetlone. Zaprogramowanie tej klawiatury pozwala każdemu, kto zna hasło, otworzyć nasze mieszkanie. Jeśli chcemy udostępniać się osobom trzecim, a nie chcemy otwierać drzwi zdalnie, to tutaj Smart Keypad działa na dwóch bateriach. Będzie genialnym rozwiązaniem do tego, żeby móc pozwalać osobom trzecim wchodzić do naszego mieszkania. I to, co jest kluczowe w akcesoriach Yale, to sposób, łatwy sposób, w jaki jesteśmy w stanie konfigurować i dodawać te urządzenia do naszego inteligentnego mieszkania. Wystarczy wejść w aplikacji w lewe górne menu, tam wybrać dodawanie akcesoriów i postępować zgodnie z asystentem, czyli tak naprawdę zeskanować kod Q R i wszystkie inne czynności dzieją się praktycznie automatycznie. Jak zatem prezentuje się sam zamek po tych sześciu miesiącach użytkowania? A u mnie w mieszkaniu jest pięć osób, każde biega, otwiera te drzwi bardzo często. No muszę przyznać, że na pewno ta intensywność wykorzystywania tego zamka była bardzo duża i powiem szczerze, że w chwili, kiedy pierwszy raz wyciągałem ten zamek z pudełka, to stwierdziłem, wow, jest ciężki, jest solidnie wykonany. I po sześciu miesiącach stwierdzam, że w stu procentach te moje pierwsze odczucia z użytkowania zamku, z wyjęcia tego zamku z pudełka, sprawdziły się. Dosłownie nie ma żadnych rys na tym zamku. Ten zamek wygląda jak nowy. Ten metalowy, polerowany kształt zamka praktycznie nie zmienił swoich wartości wizualnych, które w mojej ocenie są świetne. Ten zamek się genialnie prezentuje. Także jeśli chodzi o jakość wykonania zamka Smart Lock od firmy Yale, to jest no, zupełnie bezkompromisowy, genialny, świetny. Mógłbym tutaj jeszcze zachwalać tą jakość wykonania wielo, wielokrotnie, ale sprawdźcie sami, zobaczcie, ten zamek nie ma nawet żadnej jednej rysy.
Ok, dla równowagi tych plusów tego uniesienia, jeśli chodzi o jakość wykonania, zacznę w tym podsumowaniu po pół roku użytkowania tego zamka od wad. Zdarza się, że reakcja zamka na kontrolę, czy drzwi są zamknięte, czy otworzone, trwa trochę za długo. Czasem zdarza się, że po prostu wciskam otwieranie, on myśli, myśli, myśli i za chwilę drzwi się otwierają. W kilku przypadkach było to no, irytujące zdarzenie, że stojąc przed domem czekałem na to, żeby akcesorium odpowiedziało. Status zamka był po prostu urządzenie nie odpowiada. Po wciśnięciu go wszystko działo się jak należy, czyli drzwi się otwierały, aczkolwiek gdzieś tam pewna komunikacja na pewno między urządzeniami była spowolniona. I tak naprawdę to jest jedyna wada tego zamka, którą dostrzegłem po sześciu miesiącach korzystania, intensywnego korzystania z Smart Locka od firmy Yale. Teraz przygotujcie się na wysyp zalet. To, że ten zamek działa w systemie HomeKit, to był główny powód, żeby się w ten sprzęt zaopatrzyć. I tu muszę przyznać, że działa to tak, jak działać powinno, czyli wszystkie monity, które pojawiają się na ekranie komputera, wszystkie informacje pojawiające się na ekranie telefonu, czy drzwi są zamknięte, czy otworzone, dodawanie różnych akcji, do tego jeszcze za chwilę wrócę, różne sceny, wszystko to ma miejsce i sprawdza się bardzo fajnie. Kolejną rzecz, która mnie osobiście bardzo zaskoczyła i tak w takim codziennym użytkowaniu stała się wręcz regułą, to jeśli zapytacie mnie, jak otwieram drzwi do mojego mieszkania, to w większości przypadków jest to otwieranie drzwi poprzez zegarek. Nie telefon, nie kluczem, ale właśnie poprzez zegarek. Super szybkie sięgnięcie po Apple Watcha pozwala mi dotknąć ekranu i jednym stuknięciem otworzyć drzwi mieszkania. Może nie jest to jakaś odkrywcza rzecz, ale powiem Wam szczerze, to jest tak wygodne, że aż chyba za długo już o tym mówię. Zdalna możliwość kontroli otwierania mieszkania to jest również bardzo fajna funkcja. No, zdarzyło mi się kilka razy, będąc na wyjeździe, wpuszczać rodziców do mieszkania tylko po to, żeby nakarmić rybki, ale drobnostka, która w kilku przypadkach może okazać się kluczową. Zamek możemy konfigurować na kilka sposobów. Ja ustawiam zamknięcie zamka o dwudziestej pierwszej i wiem w stu procentach, że mieszkanie jest zamknięte. Możemy zrobić to jeszcze na inne sposoby, na przykład jeśli domkniemy drzwi, on po minucie sam automatycznie te drzwi zamknie. Jest to fajne rozwiązanie, ale nie spełni swojej roli, jeśli macie Dzieci, one biegają, otwierają drzwi, wracają, wychodzą, bo w pewnym momencie może się okazać, że zostaną zamknięte na zewnątrz. Smart Lock od Yale zrobił w moim cyfrowym życiu małą rewolucję. Nie tylko dlatego, że jestem w stanie otwierać i zamykać drzwi z telefonu czy z Apple Watcha, ale zmusił mnie, znaczy sorry, zachęcił mnie do tego, żeby wejść w świat oświetlenia HomeKitowego. I tu chciałbym Wam na chwilkę zatrzymać się nad Hue, sprzętem Philipsa, który możemy również wpinać do naszego HomeKitowego świata. Po wejściu do mieszkania lampka będzie w stanie zapalić się na określony czas, po którym zostanie wyłączona. To połączenie zamka z oświetleniem był bodźcem, który sprawił, że sięgnąłem po żarówki Philips Hue. Jednogłośnie, bezapelacyjnie jest to najlepsze akcesorium HomeKitowe, jakie do tej pory wpadło mi w ręce. Po pół roku użytkowania stwierdzam, że zdecydowanie warto zainwestować w ten sprzęt i koszt około tysiąca złotych na zamek, chociaż wydaje się to wygórowana cena, bardzo wygórowana nawet. Jeśli miałbym zainwestować w jakikolwiek sprzęt HomeKitowy do mojego mieszkania, byłby to Smart Zamek. Jest bardzo często używany, daje poczucie bezpieczeństwa i pewną kontrolę nad tym, co dzieje się w naszym mieszkaniu. Pozdrawiam Was serdecznie, Przemek Marczyński, mój Mac kropka p l.